Gdy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, dokładnie czternastego czerwca, został zatwierdzony przez ministerstwo Plan Generalny Rozwoju Portu Warszawa-Modlin i moi współpracownicy z zakresu gospodarki przestrzennej poinformowali mnie, że jest problem, ponieważ trzeba pozawieszać wszystkie wnioski o warunki zabudowy złożone po czternastego czerwca, to tak naprawdę otworzyłem oczy na ogromny problem, ponieważ w dwa tysiące jedenastym roku bodajże ustawodawca zapisał w prawie lotniczym, że uwaga, dokładnie nie przytoczę tego zapisu, ale tam, gdzie plan generalny rozwoju portu lotniczego oddziałowuje, a nie ma tam planu zagospodarowania przestrzennego, tak zwanego planu miejscowego sporządzonego przez władze samorządowe, przez gminy, to nie może wójt, burmistrz, prezydent wydać warunków zabudowy dla jakiegoś tam przedsięwzięcia. Trzeba je zawiesić z mocy prawa i sporządzić plan. My się z tym, ciężko się jest nie zgodzić z ustawą, tylko my zaczęliśmy podnosić, że ten zapis sporządził ktoś, znaczy ustawodawca, tak, ówcześni posłowie, senatorowie, został sporządzony z jakiejś takiej czystej albo nadinterpretacji, albo niezrozumienia tematu. No bo tak naprawdę dołączyliśmy, dołączyłem do pani prezydent Renaty Kaznowskiej z miasta stołecznego Warszawy, bo jakby miasto stołeczne Warszawa rozpoczęło ten proces legislacyjny, został złożony wniosek o nowelizację tego, tej ustawy. I nie ukrywam, że na pierwszej komisji sejmowej była bardzo mocna taka polityczna nagonka na Warszawę, że to jest lobby deweloperskie i ja wtedy się odezwałem i powiedziałem wprost posłom obecnym i posłankom na komisji, że popatrzcie na małe gminy, na gminy miejsko-wiejskie, na gminy wiejskie. To nie jest tak, że mam jakieś lobby deweloperskie. I zacząłem wyliczać. Garaż, przebudowa domu jednorodzinnego, budowa domu jednorodzinnego, budowa ym, instytucji publicznych tak naprawdę, tak naprawdę, czy różnych ym, inwestycji logistycznych, w ogóle czegokolwiek, pod warunkiem, że oczywiście te warunki zabudowy wychodzą z analizy z sąsiedztwa w zgodzie z prawem, bo to nie jest tak, że przychodzi ktoś do wójta, daj mi warunki zabudowy, wydajemy warunki zabudowy i nie wiem, Sky Tower zostanie wybudowany przy lotnisku wokół domków jednorodzinnych albo jakaś fabryka, prawda, uciążliwa. Absolutnie. Tylko zaczęliśmy pokazywać, że dostrzeżcie zwykłego, szarego Jana Kowalskiego czy Jana Nowaka, że jeżeli chcecie usunąć warunki zabudowy, to usuńcie je w ogóle z insty- jako instytucję z przestrzeni publicznej. Ja to wyraźnie artykułowałem. Dajcie nam samorządom jakieś vacatio legis, macie tworzyć plany, koniec. Na jednej działce mamy Jana Kowalskiego, gdzie nie ma planu zagospodarowania i plan generalny nie dociera i on może występować, a na drugiej plan generalny dociera, nie ma planu zagospodarowania i już nie może o warunki zabudowy wystąpić. To jest nierówne traktowanie, to jest ograniczenie korzystania z nieruchomości. I my podkreślaliśmy, że Urząd Lotnictwa Cywilnego Zaopiniował pozytywnie tę nowelizację i tak naprawdę warunki zabudowy trzeba będzie uzgodnić z prezesem Urzędu Lotnictwa Cywilnego w tych obszarach, gdzie plan generalny oddziałuje. Więc tu nie ma zagrożenia dla jakichś patologicznych inwestycji, o jakich mówili posłowie. Nie chcę teraz tutaj wchodzić w politykę pewnej partii politycznej. To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby popatrzeć na człowieka i my to podkreślaliśmy. No panie redaktorze, proszę sobie wyobrazić, jest jeden, jest jeden skrajny przypadek, ale jest, który dociera najbardziej do wyobraźni ludzi. Ja to też powiedziałem, no nie może, nie mogę wydać warunków zabudowy na zbiornik bezodpływowy. To gdzie te ścieki mają być odprowadzane? Bo ktoś odziedziczył po wojnie wybudowany budynek, nie ma kanalizacji sanitarnej, nie było szamba, teren wiejski, no tak to generalnie w Polsce wygląda. I dzisiaj człowiek chce sobie przebudować, zmodernizować ten budynek, uratować go i wybudować szambo. No przecież to jest chore. Więc jakby ja się bardzo cieszę, już przechodząc do podsumowania, że po pierwsze Sejm, po drugie Senat i prezydent zakończył ten proces legislacyjny podpisem. Ta ustawa za chwilę, nie wiem czy już jest opublikowana, czy będzie, wejdzie w życie i te wszystkie gminy, gmina Zakroczym też, odwiesi wszystkie postępowania i będzie procedowała dalej, burmistrz będzie procedował jako organ warunki zabudowy. osiemdziesiąt pięć procent obszaru gminy zostało objęte planem generalnym rozwoju portu Warszawa-Modlin. A my tak naprawdę mamy pięćdziesiąt pięć procent, pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu procent obszarów w planach miejscowych. Więc ym, dobrze się stało, bo uważam, że wiele osób będzie mogło zrealizować swoje inwestycje, a nie będzie oczekiwało, że my już dzisiaj musimy tworzyć plany miejscowe, bo my je i tak tworzymy. Ale to są długotrwałe procedury. Naprawdę długotrwałe procedury. My plan miejscowy dla obszaru przy trasie S siedem, przy węźle Modlin tworzyliśmy pięć czy sześć lat. Bo uzgadniania, bo mm, różne komitety mm, się tworzyły mieszkańców, którzy się nie zgadzali z przebudową S siedem. No nie chcę do tego wracać, ale to są naprawdę długotrwałe procedury. A też trzeba powiedzieć jedną rzecz, uważam godną podkreślenia, że tam gdzie, bo plany się tworzy w zgodzie ze studium. Za chwilę studium zostanie zastąpione planem ogólnym w dwa tysiące szóstym roku dla gmin. Wszystkie gminy muszą zrobić plany ogólne. I tak naprawdę plany zagospodarowania przestrzennego, te tak zwane plany miejscowe, tworzy się w zgodzie ze studium. Nie wszędzie studium pozwala, mówiąc w przenośni tak naprawdę, w cudzysłowie, na odrolnienie ziemi. Więc jeżeli my widzimy, że studium przewiduje ziemię rolną, to my tam nie tworzymy planu, bo na przykład gdzieś obok, z sąsiedztwa może na tej ziemi co do zasady rolnej, no bo jak nie ma planu, to ta ziemia jest traktowana ogólnie jako rolna w studium. Jeżeli z analizy z sąsiedztwa wychodzi na przykład domek jednorodzinny, to wydaje się te warunki zabudowy i właściciel nieruchomości może wybudować domek jednorodzinny na małej działce na warunkach zabudowy. Dlaczego to y, ograniczać? I jakby Myślę, że wszystko poruszyłem, także to jest ogromny sukces, naprawdę ogromny sukces ustawodawcy, już pomijając kto był za, kto był przeciw, że dostrzeżono człowieka, który, nie wiem, ma działkę, to jest jego majątek i no przecież na jednym pikniku, na którym byłem, jak się właściciel nieruchomości dowiedział, że jego córka nie będzie mogła wybudować domu, to naprawdę prawie płakał. To jak to jest, mówi do mnie panie burmistrzu, to ja chcę odpisać ziemię córce, żeby sobie dom wybudowała i ja nie będę mógł? No tak. Także ja się bardzo, bardzo cieszę, że, że ten proces się zakończył sukcesem i, i to wszystko zostanie odwieszone.